Zapraszam Was na kubek gorącej kawy lub herbaty. Opowiem Wam dzisiaj, dlaczego warto wcześnie wstawać. Od zawsze byłam porannym ptaszkiem i nigdy mnie to nie dziwiło, ponieważ mój tata również wstawał wcześnie. Uważam, że śpiąc dłużej marnujemy cenny czas i często też budzimy się w złym humorze, ponieważ zazwyczaj okazuje się, że spaliśmy za długo. Dzisiaj opowiem Wam, dlaczego ja uważam, że warto wcześnie wstawać i dlaczego też przestawiłam ten czas o godzinę wcześniej, mimo tego, że też wcześniej wstawałam. Swój poranek zaczynam około godziny 7, 8. Jest to dosyć wcześnie, ale zdaję sobie sprawę z tego, że wiele osób wstaje o wiele, wiele wcześniej, ponieważ muszą po prostu iść do pracy. W wolne dni zazwyczaj wstawałam o godzinie 9, po 9, jednak z czasem postanowiłam iść spać wcześniej o 15 minut i 15 minut wcześniej się budzić. Myślę, że to dobry sposób na to, żeby się przestawić, jeżeli chodzi o godzinę wstawania rano, ponieważ dużo osób ma z tym problem. Myślę, że nie można sobie od razu narzucić, że będziemy wstawać 2 godziny wcześniej, 3 godziny wcześniej, ale trzeba zrobić to po prostu powoli, żeby się do tego przyzwyczaić. Jednym przyjdzie to łatwiej, drugim przyjdzie to trudniej. Kiedy na zegarku widzę godzinę 7, od razu idę pod prysznic, ponieważ to działa na mnie prawie jak gorąca kawa, która mnie po prostu pobudza. Następnie przechodzę do wykonywania codziennego makijażu, ale się nie spieszę. Pozwalam, by krem całkowicie się wchłonął. Pamiętaj o tym, żeby czerpać przyjemność z tego, że wykonujesz sobie makijaż i będziesz dzisiaj ładnie wyglądać, a nie patrzeć na to jako obowiązek, że znowu musisz się malować. Kiedy już się ubiorę i umaluję, przychodzi czas na pierwszą poranną kawę. Z reguły wolę pić herbatę, ale ostatnio smak, a przede wszystkim zapach takiej porannej kawy sprawia, że aż chce mi się wstawać. Następnie siadam do biurka, wyjmuję mój organizer, notatnik i zaczynam planowanie mojego dnia. Zrób sobie listę rzeczy do wykonania, zamiast starać się zapamiętać każdą czynność, jaką musisz wykonać w ciągu dnia. Nie ma nic bardziej satysfakcjonującego od wykreślania rzeczy z listy. Po sporządzeniu listy zabieram się do wykonywania jakichś drobnych czynności typu sprzątanie, wstawiam pranie. Ostatnio mogłabym robić pranie codziennie, ponieważ zapach takich świeżych, czystych ciuchów jest dla mnie fenomenalny i uwielbiam, kiedy właśnie taki zapach unosi się po mieszkaniu. Jeżeli lubisz wykonywać takie czynności przy muzyce, włącz swoją ulubioną playlistę na YouTubie czy Spotify, a może jakąś audycję w radiu, ponieważ nie ma nic lepszego niż ulubiona melodia z rana. Przy porządkach w mieszkaniu wyznaję jedną zasadę. Jeżeli widzisz brudną szklankę, Od razu zmyj ją lub wstaw do zmywarki. Uważam, że najważniejsze jest to, żeby wykonywać te czynności od razu, a nie zostawiać na potem, ponieważ kiedy zrobisz to od razu, masz to tak jakby wykreślone z listy. Nie musisz się martwić, że potem musisz pozmywać, potem musisz wstawić pranie, potem musisz odkurzyć w mieszkaniu czy cokolwiek innego. Po prostu rób od razu to, co widzisz, że jest do zrobienia, a będziesz miała to z głowy. Rano lubię wytrzeć kurze w całym mieszkaniu i odkurzyć, o ile mój chłopak już wstał, bo jeżeli śpi, to raczej nie chcę go budzić. Nienawidzę zostawiać bałaganu na potem, dlatego ścielę łóżko, chowam kosmetyki do szuflady, sprzątam na biurku, zmywam naczynia, wynoszę śmieci, żeby po prostu mieć porządek. Kiedy już przychodzi czas, żeby usiąść i popracować, wiem, że mam czystą przestrzeń, a w takiej o wiele lepiej mi się pracuje. Uważam, że bałagan trochę powoduje mętlik w głowie, dlatego przynajmniej na biurku muszę mieć czysto, kiedy przystępuję do jakiejkolwiek pracy na komputerze. Uruchamiam program do edycji filmów i zaczynam pracę nad projektami. Zazwyczaj jest to jakiś daily vlog, aktualnie vloguję prawie codziennie, także filmy pojawiają się regularnie na moim drugim kanale, ale często też edytuję filmy na mój główny kanał, które zajmują o wiele więcej czasu, tak więc rano, kiedy mam spokój, mogę sobie spokojnie nad nimi pracować, a po pracy przychodzi czas, żeby wywiesić świeże i pachnące pranie. Lubię sobie ostatnio też wygospodarować czas na relaks, ponieważ kiedy zrobię już wszystko, co jest potrzebne, czyli uszykuję się, zjem śniadanie, posprzątam w mieszkaniu, wykonam prace związane z filmami, wiem, że mam wszystko ogarnięte i mogę sobie odpocząć. Wtedy lubię przeczytać jakąś książkę. Ostatnio staram się czytać jak najwięcej z racji, że mam wakacje, przerwę od uczelni, postanowiłam poczytać różne książki. Aktualnie jest to książka Johna Greena, Papierowe Miasta. Film wchodzi do kin, jak to oglądacie, to możliwe, że już jest, więc postanowiłam przeczytać tą książkę, zanim udam się właśnie do kina. Sprawia mi to ogromną przyjemność, lubię czytać sobie książkę w ciszy, tak więc zazwyczaj siadam na łóżku i zaczynam czytać. Zanim jednak to zrobię, to zazwyczaj wybieram wosk z Yankee Candle. Mam jeszcze parę, które mi zostały i zazwyczaj po prostu zapalam sobie jeden z nich, żeby ładny zapach roznosił się po pokoju i wtedy spokojnie siadam sobie na łóżku i zaczynam czytać książkę. Jeśli chodzi o śniadanie, to odkąd zaczęłam wstawać wcześniej, jem dwa śniadania. Pierwsze śniadanie jest nieduże, jest to śniadanie zaraz po przebudzeniu, około 30 minut po tym jak się obudzę, staram się coś zjeść, czy to będzie banan, czy jakieś płatki z mlekiem, czy owsianka, czy kanapka, coś po prostu zjeść na śniadanie, ponieważ Za jakieś 3 godziny będę jadła drugie śniadanie, wtedy już z moim chłopakiem, zazwyczaj jest to godzina 10, 11, także to zależy. I wtedy jemy drugie śniadanie. Nie opycham się wtedy, też nie jem za dużo, bo wiadomo, że wcześniej jadłam i nie jestem już tak głodna. Działa to na mnie lepiej, ponieważ szybciej, że tak powiem, mój organizm wdraża się w dzień. Mam wrażenie, że już minęła połowa dnia, a tak naprawdę jest dopiero 11 rano. Kiedyś bardzo często wstawałam wcześniej, a mimo tego śniadanie jadłam o godzinie 11 i to nie było dobre dla mojego organizmu. Organizm był głodny, a ja nie dawałam mu jedzenia, także pamiętajcie, że jeżeli wstajecie, nawet jeżeli nie jesteście głodni, cokolwiek trzeba zjeść. Tak mniej więcej wygląda ostatnio mój poranek. Dużo się może nie zmieniło, ale jednak uważam, że lepiej wykorzystuję ten czas, ponieważ i tak budzę się wcześnie, więc nie widzę sensu w wylegiwaniu się w łóżku, zbędnego przeglądania jakichś portali społecznościowych. Wolę po prostu zrobić coś pożytecznego dla siebie, co zazwyczaj robiłabym po prostu po południu. A więc dlaczego warto wstawać wcześnie? Otóż moim zdaniem kluczową sprawą jest to, że dzień ma 24 godziny i tak z niego dużo nie wykorzystacie, bo połowę prześpicie, tak więc najlepiej jak najwcześniej wstać, zwłaszcza jeżeli jest to dzień wolny, bo zazwyczaj ludzie mówią, że jak mają dzień wolny, to śpią dłużej. Ja wolę wolne dni wykorzystać w 100% i wstać jak najwcześniej, żeby móc się z tego dnia nacieszyć. Po drugie, mamy tylko jedno życie, a coraz więcej obowiązków. Im jesteśmy starsi, tym więcej rzeczy do zrobienia. Studenci mają dużo do zrobienia, osoby, które są po studiach i są w pracy, też mają dużo do zrobienia, także każdy z nas ma jakieś swoje obowiązki, mniejsze lub większe, których wykonywanie zazwyczaj można sobie po prostu uporządkować. Tak jak z rana lepiej się uczymy, tak z rana lepiej planujemy dzień, lepiej zarządzamy obowiązkami, dlatego ja jak najwięcej czynności przeznaczam sobie właśnie na te godziny poranne. Tak jak mówię, pranie, sprzątanie, planowanie dnia, jakieś edytowanie filmów. Gdyby to była nauka, też pewnie znalazłaby się właśnie rano. Aktualnie mam wakacje, więc to na pewno będzie wyglądało inaczej, kiedy będę chodziła już na zajęcia, ale myślę, że i tak pozostanę w tym trybie wczesnego wstawania, ponieważ już coraz mniej snu jest mi potrzebne. Chodzę spać jakoś około godziny 24, także myślę, że nie jest to najpóźniej, ale staram się nie pójść po 24, ponieważ wtedy ciężko mi jest zasnąć i podobno po 24 no jakoś ten sen jest zaburzony. Także moim zdaniem, jeśli lubicie zrobić dużo, jeśli lubicie wykorzystywać dzień, cieszyć się z tego i wykorzystywać każdą godzinę, to warto wstawać chociażby dlatego, żeby wypełnić swoje obowiązki wcześniej. Ja lubiłam wcześniej wstawać, kiedy chodziłam do liceum, ponieważ mogłam się uszykować na spokojnie, wyprasować ciuchy, umalować się, Powtórzyć sobie coś jeszcze i zjeść śniadanie, także to zależy od, że tak powiem, Waszego punktu widzenia, na co potrzebujecie więcej czasu, co robicie rano i wtedy sobie przeznaczyć tyle czasu, ile Wam jest potrzebne, plus jakieś tam, nie wiem, dodatkowe 15 minut, 20 minut, od tego najlepiej zacząć. Czasami zadawaliście mi też pytanie, czemu ja się tak rano szykuję. Ja właśnie szykuję się rano, ponieważ bardzo często mam taką sytuację, że ktoś do mnie zadzwoni, gdzieś muszę wyjść i wiem, że jestem już gotowa, wiem, że ja wstaję rano, szykuję się, maluję, ubieram. Jeżeli ktoś do mnie zadzwoni po godzinie 10, to ja prawdopodobnie będę gotowa do wyjścia w ciągu 5 minut. Także to wszystko, jeżeli chodzi o moje rady, moje spostrzeżenia, jeżeli chodzi o wczesne wstawanie. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. To był taki film, żeby pokazać Wam, jak ja wykorzystuję ten czas, kiedy właśnie wstaję wcześniej. Pamiętajcie o tym, że to zależy od każdego. Każdy ma inny tryb życia, każdy inaczej ten dzień sobie ustawia, także mój może wyglądać tak, Wasz może wyglądać inaczej. I zwróćmy też uwagę, że aktualnie mam wakacje, nie chodzę na zajęcia, także niedługo może się to troszeczkę zmienić w zależności od mojego planu zajęć. Dajcie mi znać, czy przekonałam Was, żeby wstać chociaż te 15 minut wcześniej i co sądzicie o tym, czy jesteście rannymi ptaszkami, czy może przeciwnie, czy chcielibyście to zmienić, czy nie bardzo. Ja uważam, że warto, no i mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i zapraszam do komentowania. Pa, pa!